Siemano, witam Was standardowo w standardowej aranżacji. Yy, na teście będzie dzisiaj Magic trójka od Triplexa, jest to wulkan taki o. Yy, na starcie powiem, że kosztuje on około dwadzieścia pięć, nawet i widziałem za trzydzieści pięć złotych. Yy, ja go kupiłem za dziewiętnaście złotych na promocji. Taki to wulkanik, coś się sypie z niego najgorzej. Może dlatego był na promocji, nie mam pojęcia. Się wysypało trochę prochu. Nie wiem, czy widać, mniejsza z tym. Nie będę nim najwyżej telepał. Kategoria F dwa, sto osiem gram neku. Kod to jest T X F pięćset czterdzieści pięć. Efekt to zielone, czerwone iskry z białymi chryzantemami, złote brokaty z chryzantemami, zielone iskry z trzaskami. Taki oto wulkan. Zobaczymy, na co się spisze. Nie chcę nim machać, bo się sypie. Coś jest przedziurawione tutaj. Więc standardowo szybciutko zapraszam na test. No i zobaczymy, na co go stać.